Mais je pense que ce sera à nous de lui mettre la pression surtout, voilà, d'être là, de lui montrer que ne pas laisser dans le confort et que pour pouvoir jouer une finale d'Euro, il faudra en faire bien plus que ce qu'il a fait jusqu'à présent.
A tobie to się nie popierdoliło coś w głowie? Sufit na łeb ci czasem nie spadł?
Dobra, English or Spanish, kto pierwszy się ruszy, jest gejem. Ale to miał być film na finał. O, sorry, pomyliłem scenariusze.
Are you? Are you?
Daj mi chwileczkę.
Zbyt niedużo ich. Leży jeden skibidi. Leży drugi skibidi.
Assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, Messi, Messi.
Oh, a dollar.
Coco Jumbo! Ja, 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 Coco Jumbo, ja.
Ej, w tym właśnie momencie po raz pierwszy i ostatni uwierzyłem w piękno tego euro. Aż nie stało się to.
Kurwa, ile jeszcze? Ile jeszcze tego gnoju trzeba przepychać? Hydraulika!
Dłuższe życie każdej pralki to Calgon.
Wstawaj, kolego, to już 90. minuta. O, jak to? Jak to już 90? Ja przespałem cały meczyk. Spokojnie, to tylko mecz Anglii. Jakiś random z Aston Villa Watkins strzelił gola, dzięki czemu są teraz w finale. I mamy finał taki. English or Spanish.
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Hope you find peace for yourself. New boyfriend ain't gon' fill the void. Do you even really like this track? Take away the drugs, would you feel the noise? More and more you try to run away. You fucking yourself, do you?